Lepiej nie mówić.
Małgorzata Bugaj, kolejny odcinek podcastu Lepiej nie mówić i pierwszy raz zrobię coś takiego, że nie przedstawię gościa w takim znaczeniu, że nie powiem, kim jest. Na razie tylko powiem, jak się nazywa. Maria Helak, cześć.
Cześć, Gosiu.
My się znamy, no z parę lat już będzie, nie?
Będzie.
Z 5, 4, coś takiego.
4, 5, tak.
No i widzisz, są takie znajomości, to jest w ogóle, kocham takie znajomości, że znasz kogoś, no niby nie tak długo, a jakbyś znał całe życie. Potrafimy się nie widzieć kilka miesięcy, a jak się spotkamy, to tak jakbyśmy się widziały wczoraj.
Tak, dokładnie.
No i Marysia, mogę tak mówić, czy wolisz Maryś, Marysia?
Wolę Maryś, tak najbardziej lubię, no.
Maryś, no więc jesteś też ważna dla mnie, jeśli chodzi o ten podcast, bo mnie wspierasz, kibicujesz, no a ja mam problem właśnie z tym, żeby... <laughs> W ogóle miałam problem, żeby założyć Patronite'a i właśnie byłaś jedną z tych osób, która mnie cisnęła na to, więc może ty to powiedz za mnie, bo ja mam taki problem mówić, hej, mam konto na Patronite, wesprzyjcie mnie.
Tak, Gosia ma konto na Patronite, proszę ją wspierać. Lepiej nie mówić, tak, po slashu.
Tak.
I jak najbardziej tutaj wsparcie się należy, bo Gosia robi super robotę.
Fajnie, dzięki, że tak mówisz, bo to jest ta robota właśnie, to jest to, co ja kocham, to jest moja pasja. Ja mogę być bardzo, bardzo zmęczona, bardzo źle się czuć, ale kiedy wracam do domu po nagraniu podcastu, to słyszę zawsze wow, ile energii, wiesz, to jest to moje flow. A ty masz swoje flow.
Mam swoje, no.
I o tym twoim flow będziemy rozmawiać, ale poprowadzi do tego droga, ponieważ to, że książki robią dobrą robotę, a ja w książkach siedzę, to zawsze wiedziałam, że książki potrafią po prostu zmieniać czyjeś życie, więc ta książka zmieniła twoje i wpłynęła bardzo na twoje. Ja nie jestem z tej epoki, słuchaj, bo w 97 roku, kiedy ukazuje się Harry Potter, pierwsze wydanie, mam 19 lat, jestem wtedy w punkcie życia takim dziwnym i bardzo mroczną literaturę czytam. A jak u ciebie było? Bo wpadłaś w ten szał Harry'ego?
Wpadłam. Chyba mnie tata zabrał na pierwszy film. Przyznaję, że zaczęłam od filmu, od pierwszego, w kinie. To jeszcze były te czasy, co w kinie na Harry'ego się chodziło.
Mhm.
I potem przeczytałam pierwszą książkę i mnie wciągnęło niesamowicie. Jakby czytałam książki pod kołdrą, bo mama chciała, żebym szła spać, a ja nie potrafiłam przestać.
Jezu, cudowne, mów mi tak.
Tak. I przez to podejrzewam, że moja wada wzroku się zrobiła.
<laughs> Aha.
Ale warte to było poświęcenia. I co mogę powiedzieć?
Ale to rzadko się słyszy, żeby, wiesz, w tych czasach ktoś pod kołdrą czytał, bo to jest cudowne.
Tak. Z tego co wiem, dalej niektóre dzieci tak robią.
A?
<laughs> Tak, ale to naprawdę musi być takie bardzo wciągające.
Wiesz, ja tak prowadzę, tak jeszcze w ogóle nie doszłyśmy do tego, no ale dobra, może to już jest moment.
No.
Co tam w tym Harrym Potterze cię tak ujęło?
Przez to, że zawsze byłam bardzo sportową osobą, to najbardziej, co mi się w Harrym podobało, to był quidttich.
I zawsze marzyłam o tym, żeby być w drużynie Quidditcha, być kapitanką i mieć puchar domów i tak dalej. I w pewnym sensie to się kiedyś spełniło w takiej wirtualnej szkole magii. I to było takie bardzo, bardzo potterowe wtedy. Tak, ale byłam pałkarką. Na czacie to się wszystko działo, to było bardzo zabawne.
No a później z tego świata wirtualnego przeszliśmy do realnego i dzisiaj jesteś prezeską.
Tak.
Prezeską, dobrze mówię, prezeską.
Jeszcze to funkcjonuje nazwa prezydentka Polskiej Ligi, ale jesteśmy na etapie zmiany na Związek Stowarzyszeń, no i wtedy to się będzie nazywać prezeska, tak, prezes
A powiedz pełną nazwę, jestem prezeską.
Polskiej Ligi Quadballa.
Wow, jak to w ogóle siedzę z prezeską.
Tak.
A propos prezeska, to muszę zrobić tu dygresję, bo ostatnio jakiś pan do mnie napisał w słusznym wieku, bo też napisałam właśnie na Facebooku prezeska i to się porobiło na tym świecie, nie? Jaka prezeska, tu pani prezes.
Pani prezes, tak.
Ale wiesz, już dzisiaj się z tego śmieję i nie oburzam, że naprawdę no, nie wszyscy muszą kochać feminatywy, więc dla niego może być pani prezes, dla mnie prezeska, a ty wolisz jak?
Mhm. Wolę prezeska, ale przyznaję, że często czasami też mi jest ciężko powiedzieć to. I sama w głowie zmieniam pani prezes i wtedy i mówię to i potem tak się trochę karcę, nie? Że...
No ale na przykład, czy ty czujesz, jak ja powiem pani kapitan, a kapitanka, chociaż teraz specjalnie, wiesz, też zabawiłam się głosem, ale dobra, pani kapitan, kapitanka, ty czujesz jakąś różnicę?
Mhm.
No, właśnie też nie.
Nie, aktualnie nie. Nie. Tak, to jest kwestia przyzwyczajenia. Też w pracy ostatnio o tym rozmawiałam właśnie, że mamy 3/4 nauczycielek, a wszędzie jest napisane nauczyciel, nie?
No i tak przy okazji zrobił się temat też ważny.
Tak, też ważne.
Cały czas mam w głowie, że nie wszyscy naprawdę są fanami Harrego Pottera i wiem, i nawet potrafię zobaczyć teraz oczami wyobraźni ludzi, którzy nie czytali tej książki i jak ty im powiedziałaś nazwę quadball, to nie wiedzą w ogóle.
Tak.
Czyli dla tych, którzy nie czytali Harrego Pottera, streszczenie.
Chciałam tylko zaznaczyć jedną rzecz. Jakby nie trzeba być fanem Harry'ego, nie trzeba znać Harry'ego, żeby grać w quadballa. Po to też zmieniliśmy trochę tę nazwę, żeby się troszkę odseparować od Harry'ego, od J.K. Rowling i żeby nas nie kojarzono, że jesteśmy fanami, tylko jesteśmy sportowcami po prostu.
Czyli jak zmieniliście nazwę z jakiej na jaką?
Z Quidditcha, właśnie z tego potterowego Quidditcha na quadball, który oznacza, że są 4 piłki, 4 pozycje. No.
Czyli to jest dobra wiadomość, żeby się nie bali ci, którzy przyjdą i dostaną test na starcie.
Nie ma czegoś takiego u nas.
<laughs>
Są oczywiście, że są wśród nas fani. Ja jestem wielką fanką i To ukształtowało moje życie poniekąd, ale nie jest to wymagane w żaden sposób.
Dla mnie to jest w ogóle trudne, wiesz, bo nawet jak sobie pooglądałam zdjęcia, trochę nie wiem dlaczego mam taki stosunek do tego, że to mnie bawi. A przecież to jest kontaktowy, mocny sport, nie?
Tak, no ten kij między nogami, nie?
<laughs> No ta miotła między nogami, tak.
Tak, no to już została zmieniona nazwa, też już jest kij. W tym tego już nie miała.
A, już nie mówimy. Czyli już nie mówicie miotły w górę?
Do tydzień temu wyszła nowa zmiana zasad, więc jeszcze są miotły, ale od 2025 już nowe zasady wchodzą.
No to dobra, zanim powiemy o starych, no to też mi powiedz dlaczego. Dlaczego nie może to już być miotła? Dlaczego? Bo co to staje się takie bardzo poważne już?
Tak, dokładnie, no, że to jest po prostu tak jak w hokeju ma się kije, nie? Czy w lakrosie, czy w innych sportach są kije. Miotła to nie wygląda jak miotła, to jest po prostu zwykły kij. Dlatego też chyba już nie ma nazw tłuczek, kafel, po angielsku przynajmniej, bo to są też, może po kolei właśnie, no.
Mhm. To bardzo szkoda w ogóle, wiesz?
<laughs>
To właśnie wróćmy teraz do Harrego Pottera i powiedz jakie są zasady tej gry w książce.
Wróćmy do Harry'ego, dobra. W książce, no to tam się lata na miotłach. Są nimbusy, błyskawice.
Ale mi powiedziałaś, tam się lata, weź mi powiedz, ile jest, tak, no.
Ile zawodników? Już, więc tak, jest 7 zawodników, 1 obrońca, 3 ścigających, 2 pałkarzy i 1 szukający. I oni wszyscy grają od początku. Tam nie ma zmian, tam jest po prostu 7 osób w drużynie i tyle. I ścigający oraz obrońca grają kaflem. Pałkarze mają takie pałki i oni odbijają tłuczek w stronę przeciwników, a szukający łapie małą złotą piłeczkę z znicza i to jest 150 punktów, a każdy gol to jest 10 punktów. Gol to jest jak przerzuci się kafel przez obręcze. I tyle w książce właściwie jest.
Tak sobie próbuję wrócić do tego, do tej twojej fascynacji, wiesz, jak czytałaś, że to cię na tyle zafascynowało, i myślę, że wtedy chyba cię, wiesz, jak tak teraz myślę, to wtedy cię musiało też zafascynować, no w ogóle ta magia, że się lata na miotle, ale chyba właśnie to nazewnictwo też, nie?
Mhm. Tak, w ogóle uważam, że tłumaczenie polskie jest niesamowite tych wszystkich nazw własnych, bo na przykład po angielsku jest beater, czyli bardziej zbijający, a przez to właśnie, że ci zawodnicy mieli te pałki w rękach, to nazwał ich, uciekło mi teraz na nazwisko tłumacza.
Mhm. Tłumacza, może jak sobie przypomnisz, to powiemy. A jednak tłumacze też są ważni, tak.
Bardzo, bardzo ważne. Zawsze, zawsze pamiętam, ale teraz mi wypadło. Świetne, świetne tłumaczenie jest.
Powiedz mi, w którym jesteśmy roku, kiedy ty trafiasz na jakikolwiek, no bo nie jesteś twórcą przecież tego, tylko to już było i gdzieś trafiłaś.
Tak, to było jak poszłam na kremowe piwo <laughs> właśnie tutaj w Krakowie.
A ohydne, przepraszam, byłam na nim.
Tak?
Jest okropne. Jest okropne.
Przesłodkie, ale ja uwielbiam.
Tak? No widzisz, to tu się różnimy.
Tak, tak.
Ja poszłam z siostrzenicą, jak spróbowałam, to myślałam, że oszaleję.
<laughs> Poszłyśmy tutaj do z Harrego Pottera kawiarni i ona mi powiedziała, że właśnie się robi drużyna Quidditcha w Krakowie.
I tego samego dnia, to był 2015 rok, tego samego dnia zauważyłam, że mój znajomy wyraził zainteresowanie takim treningiem na Facebooku. Ja do niego napisałam: Ignac, idziemy. I poszliśmy i cały czas jesteśmy we dwójkę w drużynie.
A to kto w takim razie wpadł na to, bo wy jakby dołączyliście do, bo już ktoś zainicjował, kto jest tym inicjatorem tutaj?
Mhm. W Krakowie Olga Krzywicka. Ona była w Norwegii na Erasmusie w Trondheim i tam jest NTNUI, taki uniwersytet. I stamtąd przyniosła Quidditcha wtedy do Krakowa.
To opowiedz o wrażeniach i o tym pierwszym treningu, jak poszłaś, co zobaczyłaś
To jest w ogóle bardzo zabawne, bo ja poszłam, żeby oczywiście obserwować, a nie grać, jak większość osób, które przychodzi pierwszy raz, i poszłam w białych dżinsach. A to był listopad, koniec listopada, początek grudnia, więc było bardzo błotniście, bo to było w parku Jordana. Cały czas tam trenujemy, ale nie zawsze, wakacje głównie w ciągu roku na Orliku, ale wakacje w parku czasami, żeby też się bardziej rozreklamować, ale wracajmy do 2015, więc białe dżinsy,
w listopadzie.
w listopadzie. I co? I oni od razu mi mówią, nie, no co ty, nie ma żadnego patrzenia, grasz. No i grałam. Też nie miałam wyboru, gdzie chcę grać, czy chcę zdobywać gole, czy zbijać przeciwników, więc zaczęłam zbijać przeciwników, byłam pałkarką od samego początku i tak zostało już całe moje quadballowe życie.
Czyli nie próbowałaś innych ról?
Próbowałam, oczywiście, że próbowałam, ale moją główną pozycją jest pałkarz, pałkarka.
Próbowałaś. Mhm.
No.
Czyli jeden trening i wpadłaś od razu po uszy?
Tak, tak, całkowicie. No to
2015 mamy 2024.
9 lat.
Wow, no i przez tych 9 lat od rzeczy, która się wydaje taką rekreacyjną, można powiedzieć, bo wtedy no to tylko tak chyba taką miała funkcję, kończy się tym, że w całym świecie chyba, ile jest drużyn?
Tak, tak, tak. Oj, nie powiem ci, ile jest drużyn, ale jest dużo.
Ale to są w setkach czy w dziesiątkach? W setkach, nie?
Setkach, setkach.
W setkach.
W Stanach z 300.
I mamy profesjonalne mistrzostwa.
Tak, są Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, Puchar Europy klubowy.
I wy już te tytuły chyba wszystkie mieliście, nie? No mistrzem Polski na pewno byliście.
Nie, nie. Tak, tak, dwukrotnie mistrzami Polski jako Kraków Dragons. Tutaj tak już powiem, że my. To <laughs> my z Krakowa, Kraków Dragons.
No my, <laughs> no tak.
Jako Polska wyżej byliśmy. Dziesiąte miejsce mamy teraz z tego roku z Mistrzostw Europy.
Mhm. Wow. A w Polsce ile jest drużyn?
Niestety aktualnie 3. W naszym piku przed COVID-em było 8.
To z jednej strony można powiedzieć, to nie trudno o pierwsze miejsce, jak są 3 drużyny, nie?
Tak, to prawda. W top 3 się jest zawsze.
Mhm.
<laughs> Ale
A to bardzo, wiesz, to mało. To w takim razie zobacz, jednak nie wszyscy, jak to się mówi, Połknęli bakcyla.
Przez to, że to jest amatorski sport i jest też kontaktowy i jest niestety, czasami się zdarzają kontuzje. Wydaje mi się, że im jesteśmy starsi, ludzie wychodzą za mąż, znaczy pobierają się, przepraszam, to niekoniecznie muszą wychodzić za mąż. Mają dzieci, mają pracę, nie chcą się już kontuzjować. Jakby już niestety średnia wieku u nas w drużynach to jest 30 lat <laughs> albo w okolicach 30. I nie, może przesadziłam, 20 parę, ale to nie są studenci. Większość osób u nas w drużynie to są już osoby pracujące.
O, to tak jak coś w siatkówce, że do 35 i potem emerytura.
Tak, no. Tak, tak.
No to teraz wróćmy, popatrz, opowiedziałaś, jak to było w książce.
Mhm.
I teraz czym na przykład, jak poszłaś na ten pierwszy trening, czy to było 1 do 1 przeniesienie z książki, czy od razu zauważyłaś różnicę?
Zauważyłam, były kije, tak, to nie były po prostu plastikowe kije.
Nikt nie latał przede wszystkim.
Nikt nie latał, tak, oczywiście.
<laughs> Jakie rozczarowanie.
Dokładnie. No nie było tych pałek, tak, tylko to są piłki do zbijaka i jak w zbijaku się po prostu zbijamy. Są 3 tłuczki, nie 2 tłuczki. W książce były 2, tu mamy 3.
Mhm.
To ma zastosowanie taktyczne, strategiczne.
A można było, że takie głupie pytanie zadam, ale wiesz, od razu wiesz, to już zawodowo mi się włącza takie prawa autorskie i te sprawy.
Mhm.
Mam nadzieję, że tego nie trzeba było, wiesz, konsultować z Rowling.
To był, jak już prawa autorskie do nazwy Quidditch, tłuczek i tak dalej, ma Warner Bros. I dlatego główny powód zmiany nazwy to jest prawa autorskie, drugi to jest, żeby być bardziej profesjonalnym sportem. Głównie Stanom na tym zależało, bo to było dosłownie chyba zmienili nazwę na dzień lub dwa przed tym, jak w ESPN byli transmitowani, więc to było bardzo duże wydarzenie dla quadballa amerykańskiego i dlatego też na całym świecie zmieniono nazwę na quadball.
Popatrz, czyli jednak, no to prawo autorskie jest bardzo ważne, trzeba naprawdę uważać na to.
Tak.
No dobra, i teraz jeszcze mi powiedz o tej piłce, bo ona tak dziwnie wygląda.
To tak, kafel, bo to są takie same rzeczy, czyli mamy kafla, mamy tłuczki i mamy znicza.
Mhm.
I kaflem jest piłka do siatkówki plażowej głównie. I ona jest lekko spompowana, żeby łatwo się trzymało ją w jednej
Aha.